Half-Life jest grą, jedną z ikon gamingu wydaną ósmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku przez Valve, na czele którego stoi legendarny dziś Gaben. Po raz pierwszy gra ukazała się na targach E trzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdzie wywołała duże zamieszanie i dzięki swojemu sukcesowi doczekała się portów na P C, P S dwa, Maca, Linuxa oraz Steam. Początkowo Valve miał problemy z wydaniem Half-Life, ponieważ gra była za ambitna, jak na przemysł gier. Jedynie Sierra Online wykazała zainteresowanie produktem Wielkiego V, która sama pragnęła produktu tego typu w swojej kolekcji. Half-Life otrzymał około pięćdziesięciu nominacji do najlepszej gry roku oraz został symbolem sukcesu Gabena i Valve. Gra cechowała się ciekawą oraz wciągającą fabułą, realistycznością czy zagadkami logicznymi zawartymi w klimacie horroru. Jak w większości gier akcji, nasza postać jest samotnym wilkiem zdolnym zabić cały batalion przeciwników, od istot z innego wymiaru, po żołnierzy i zamaskowanych zabójców. W produkcji wcielamy się w bohatera nazywającego się Gordon Freeman, który spóźnia się do pracy w ośrodku badawczym Black Mesa Research Facility, bazującego na bazie pięćdziesiąt jeden, gdzie dowiaduje się, że ma przeprowadzić eksperyment, który zresztą okazuje się katastrofalny w skutkach, ponieważ otwiera portal do wymiaru Xen, z którego ulatniają się przeróżne potwory. Zadaniem naszego pogromcy jest zamknięcie wrót i w konsekwencji do pokonania bytu, które tenże portal podtrzymuje otwarty, oraz żołnierzy mających za zadanie wytępić wszystko, co żyje, łącznie ze siatkami i samym Gordonem. Oczywiście, czym byłaby ta gra bez wachlarza broni, który tutaj jest naprawdę wielki, od pistoletów, rewolwerów, strzelb, karabinów maszynowych i rakietnic, po egzotyczne broń ze świata Xen oraz bronie ekstremalne z laboratorium. Half-Life doczekał się wielu dodatków oraz modyfikacji, które pokazują nam, jakim fenomenem była ta gra. Największym oraz najbardziej popularnym jest kultowy już Counter Strike, którego najnowsza, samodzielna odsłona podbija współczesny internet. Nawiązując do internetu, Half-Life prawdopodobnie nie mógłby uzyskać takiej popularności, gdyby nie multiplayer, którego grało się kiedyś w większości kafejek internetowych. Do dziś w multika od pierwszego Half-Life'a gra wiele osób, a niektóre serwery pękają w szwach.
Ostatecznie w dwa tysiące czternastym roku Half-Life otrzymał wreszcie swoją pełnoprawną kontynuację Half-Life dwa, opartą na silniku Source, która też stała się wielkim hitem i kolejnym sukcesem Valve, co widać zresztą na takich portalach jak YouTube, gdzie można znaleźć wiele dziwnych przeróbek, gameplayów z modów czy fanowskich filmów pokazujących poczynania Freemana.
Yes! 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 Raise the bar! Oh! Oh, yes!
Tak więc mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłem wam historię gry, która za osiem miesięcy obchodzi swoje osiemnaste urodziny. Po więcej filmików tego typu zapraszam do obejrzenia i subskrybowania mojego kanału. Nie zapomnijcie też o lajkowaniu, komentowaniu oraz udostępnianiu tego filmiku, ponieważ to bardzo motywuje do dalszego działania.